Okej, no to lecimy.
Witam panowie, proszę przedstawcie nam się, powiedzcie co tutaj robicie i jakie macie plany.
Jesteśmy Sobieski TV i znajdujemy się tutaj w bardzo konkretnym celu.
W tym roku postanowiliśmy, że będziemy e, kandydować na urząd prezydenta w naszym liceum ogólnokształcącym imienia Jana III Sobieskiego, co jednak może się wkrótce zmienić, o czym przekonacie się za chwilę.
Mhm.
Super. Za chwilę porozmawiamy o poszczególnych postulatach, natomiast teraz tak w skrócie. Czy moglibyście powiedzieć nam, jaki macie główny plan na kampanię i na czym najbardziej wam zależy?
Mm, zasadniczo to ludzi mamy w dupie.
Chcielibyśmy przede wszystkim skupić się na własnych priorytetach, celach, które sobie obraliśmy i na tym się skupić w naszej prezydenturze.
Tak, jesteśmy dla nas najważniejsi.
Świetnie. Przejdźmy w takim razie do poszczególnych postulatów. Pierwszy z ni- pierwszym z nich jest dzban na dziedzińcu. Czy moglibyście przybliżyć nam tę ideę?
Tak, doszliśmy do wniosku, że ta szkoła potrzebuje zagospodarowania wolnej przestrzeni na dziedzińcu i za salą gimnastyczną. I spośród wielu możliwości stwierdziliśmy, że najlepsze będzie postawienie tam dzbanu, dzbana z ziemią.
No, nasi kontrkandydaci e, mają różne pomysły na, zagos- na zagospodarowanie przestrzeni w postaci na przykład ławek czy jakichś kanap za salą gimnastyczną. My postawiliśmy na...
My nie idziemy na kompromisy i stawiamy dzban.
Stawiamy dzban.
Wizja zdecydowanie nietypowa. Na, tak samo jak kolejny postulat, mianowicie konkurs na nowego patrona szkoły.
To był pomysł Mikołaja.
Powiedzcie, o co chodzi?
Tak, e, doszliśmy do wniosku, my jesteśmy ludźmi, którzy cały czas chcą się rozwijać. E, nie chcemy stać w miejscu, e, chcemy cały czas poszerzać albo unowocześniać rzeczywistość, w której się znajdujemy. A nasz patron do tego się za bardzo już nie, na, nie zalicza, prawda?
Nasz patron stoi w miejscu i tutaj pojawia się konflikt, dlatego chcemy zaproponować społeczności szkolnej nowych patronów i ona w formie głosowania mogłaby zdecydować, który by został nowym patronem szkoły.
Tak.
Zdradzicie nam może rąbka tajemnicy i podacie jakiegoś z kandydatów?
Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to już świętej pamięci Magik z Paktofoniki. E, Myślę, że to byłoby dobre uhonorowanie e, buntu młodzieńczego, e, przez który przechodzimy będąc e, w liceum.
Ewentualnie Krzysztof Krawczyk, również niedawno zmarła gwiazda. Uważamy, że też zasługuje na miejsce w chwale.
Też zasługuje na chwalę.
Super. Lecimy dalej. Na liście widzę szkolny dysk z pirackimi filmami. Brzmi bardzo ciekawie, opowiedzcie nam coś o tym.
Wiesz co, ten pomysł rodził się w bólach. To jakby szukaliśmy rzeczy, która mogłaby tą szkołę zjednoczyć i która będzie dla tej szkoły bardzo, bardzo ważna. I doszliśmy do wniosku, że ludzie potrzebują kultury i my chcemy im tą kulturę dać. Tylko problem jest taki, że kultura jest droga, a my bogaci nie jesteśmy. Dlatego inflacja rośnie, dlatego szkolny dysk z pirackimi filmami pozwalałby całej społeczności szkolnej na tani dostęp do kultury.
Inflacja rośnie.
I uważamy, że to jest bardzo ważne.
Zdecydowanie.
Przechodząc do elementu sportu, wyłania nam się turniej wzbijaka. Na jakich zasadach miałby działać?
E, uważamy, że najlepszą motywacją do sportu e, Tak jak do wszystkiego innego, najlepszą motywacją jest przysłowiowe dostanie w mordę. E, W tym przypadku może to być za pomocą piłki, e, a myślę, że zbijak posłuży tym celom najlepiej.
Mhm.
Mamy dość dużą salę gimnastyczną
Mamy dużo piłek, więc stwierdziliśmy, że i dużo twarzy do obicia.
i dużo twarzy. Także to wszystko równa się właśnie zbijak.
Turniej zbijak.
Do tej pory wszystko wygląda wspaniale, natomiast pytanie mam o kolejny postulat, mianowicie Masterchef, bo lubię jeść. Przypomnijcie.
Masterchef
Przepraszam za zakłócenia. Powiedzcie nam coś. Na czym to ma, pole- na czym ma to polegać?
Wirus się
Wiesz co, tak jak powiedzieliśmy, chcemy się skupić przede wszystkim na sobie. A jako, że lubimy jeść, stwierdziliśmy, że ktoś nam musi to jedzenie robić. A
Teoretycznie partnerki posiadamy, aczkolwiek, no wiadomo, już nie te czasy za bardzo, także przechodzimy na, na rejony szkolne.
więc stwierdziliśmy, że Masterchef będzie świetną okazją, żeby się najeść. Oczywiście jedzenie będzie na tyle dużo, że starczy dla wszystkich. <laughs> Więc to też jest działalność dla dobra szkoły.
Każdy będzie, tak, każdy będzie zadowolony, e, a myślę, że tych właśnie masterchefów, którzy to jedzenie nam będą przygotowywać, wybierzemy
Sprawiedliwie.
sprawiedliwie, tak jak to było z rozdawaniem bluz, także wszyscy będą szczęśliwi.
Brzmi pysznie. Przejdźmy do ostatnich dwóch pytań. Mianowicie, powiedzcie nam więcej o wspólnym śpiewaniu Ody do Radości.
Wydaje nam się, że w czasach popandemicznych bardzo ważne jest to, by na nowo obudzić w uczniach ducha Sobieskiego, tudzież innego patrona, którego wybierzemy, i na nowo pobudzić taką społeczność szkolną. I sądzimy, że wspólne śpiewanie Ody do Radości zjednoczy Ody do Radości albo Bogu Rodzicy, albo jakichś różnych innych podniosłych piosenek będzie świetnym rozwiązaniem.
Zjednocz
A czy macie może jakiegoś artystę, którego chcielibyście zaprosić na takie wydarzenie? Bardziej artystkę.
artystkę
Maryla Rodowicz.
albo kozidrak.
Co prawda myślałem o Sanah, ale przejdźmy dalej. Ostatnim z postulatów będzie Dzień Papieża.
O.
Co to oznacza?
Dzień Papieża to jest inicjatywa, która ma za zadanie um, pobudzić w młodzieży pamięć o wielkich Polakach. To jest przede wszystkim wzbudzić ducha.
Wzbudzić duch narodowościowy.
I w Dzień Papieża um, osoby będą mogły przyjść do szkoły przebrane za papieża i wtedy nie będą one pytane. I nie będą musiały robić zadania domowego na ten dzień. Także przyjemne z pożytecznym.
Będzie tak zwana hulaj dusza. Piekła nie ma.
Świetnie. Bardzo dziękuję za, te, za wytłumaczenie wszystkich z postulatów. Mam nadzieję, że więcej zobaczymy jeszcze na waszych forach internetowych. I tak pod koniec powiecie nam może, co was wyróżnia i dlaczego to właśnie na was powinien paść głos Sobieszczaków.
Uważamy, że ludzie byli zawsze oraz będą zawsze, e, więc najważniejszym z naszych postulatów jest skupienie się na nas, tak.
Na nas. Tak, bo ludzie są zawsze i będą zawsze, a my zawsze już nie będziemy. I to nas na pewno wyróżnia spośród innych kandydatów, właśnie skupienie się na nas. Nikt się nie skupia na nas tak jak my.
Co więcej, wydaje mi się, że nowoczesne podejście, które e, krystalizuje się na przykład w postulacie e, Zmiany Patrona albo dysk z pirackimi filmami, wydaje nam się, że to jest właśnie pójście w stronę nowoczesności i to, co potrzebuje nasza szkoła.
Nowoczesne podejście. Zmiany patrona. Dokładnie. Także dziękujemy bardzo za obejrzenie tego wywiadu z nami. Mam nadzieję, że nie jest dla Państwa za późno, aby się do nas przekonać. E, od...
Hashtag głosuje na Sobieski TV.
Tak?
Bardzo dziękuję panowie i pamiętajcie, głosowaj, głosujcie tylko na STV.
Nasze hasło to jest WALIĆ MATURY, chcemy
Prezydentury.
Cześć.